Drodzy widzowie, pół wieku temu ówczesne władze Łukowa podjęły uchwałę, nazywając szereg ulic w naszym mieście. To właśnie w latach 70. XX wieku zostały nazwane takie ulice jak Gałczyńskiego, Wschodnia, Strzelnicza i wiele innych. Teraz zachęcam Was do obejrzenia nieco nowszych materiałów poświęconych patronom naszych ulic. Poznajcie ciekawe postacie i historię naszego miasta. Zobaczcie, jak kilka lat temu wyglądały nasze ulice. Patroni naszych ulic tylko w telewizji Master. Zachęcam do oglądania.
Witam Państwa w Patronach naszych ulic. W dzisiejszym odcinku przytoczymy sylwetkę profesora Adama Antoniego Kryńskiego, wybitnego językoznawcy, profesora Uniwersytetów Warszawskiego i Lwowskiego, a także wielkiego promotora języka polskiego. Zapraszam. Adam Antoni Kryński urodził się 19 maja 1844 roku tutaj w Łukowie. Był synem Wawrzyńca i Barbary z Bucelskich. Jego ojciec był urzędnikiem sądowym. Dlatego też zamożna rodzina początkowo wysyłała go na nauki do Siedlec. Potem od piątej klasy udał się do Warszawy, do jednej z najlepszych szkół w Królestwie Kongresowym, Gimnazjum Realnego. Po ukończeniu szkoły w 1862 roku wybrał się na studia do Szkoły Głównej. Dzisiaj jest to Uniwersytet Warszawski. Początkowo studiował na Wydziale Matematyczno-Fizycznym, a od 1866 roku na Wydziale Filologiczno-Historycznym. Tytuł magistra uzyskał w 1869 roku dzięki rozprawie pod tytułem O dźwiękach nosowych w językach słowiańskich, którą wydano już rok później. Krótko po studiach Kryński wyjechał do Lipska, gdzie kształcił się u niemieckiego profesora Augusta Leskina, wybitnego znawcy i badacza języka starocerkiewnosłowiańskiego. To właśnie z tego okresu pochodzą jego listy z Niemiec, publikowane na łamach Opiekuna Domowego.
Mimo tak imponującego wykształcenia udało mu się znaleźć pracę jedynie jako nauczyciel w warszawskim Gimnazjum nr 2. W latach 1871-91 uczył tam łaciny, greki i języka francuskiego. W 1875 roku został członkiem Komisji Językowej prestiżowej wówczas Akademii Umiejętności w Krakowie. W 1889 został jej członkiem korespondentem. Adam Kryński ożenił się z Zofią z Rojkiewiczów. Wkrótce potem urodził im się syn, Mirosław, także znany językoznawca, który niestety umarł w młodym wieku w 1917 roku. Co więcej, był współzałożycielem Towarzystwa Naukowego Warszawskiego. Mając 64 lata, zaczął wykładać na Uniwersytecie Lwowskim, gdzie od 1908 roku po śmierci profesora Kaliny przejął katedrę filologii słowiańskiej. 6 lat później przeniósł się na Uniwersytet Warszawski, gdzie w latach 1915-1919 przewodniczył katedrze języka polskiego i był dziekanem Wydziału Filozoficznego. W 1921 roku otrzymał tytuł doktora honoris causa tejże uczelni. Jednak 2 lata wcześniej przekazał już kierownictwo katedry profesorowi Schoberowi. Pomimo to dalej wykładał na Uniwersytecie Warszawskim do 1931 roku jako honorowy profesor. Adam Kryński był autorem wielu publikacji, m.in. Jak nie należy mówić i czytać po polsku, czy też Gramatyka języka polskiego, którą napisał wraz z synem. Był także współautorem takich dzieł jak Wielka Encyklopedia Powszechna, wydana w 1890 roku, czy też Słownik języka polskiego, znany też pod nazwą Słownik Warszawski, wydany w 1898 roku. W sumie opublikował ponad 400 prac. Adam Antoni Kryński zmarł 10 grudnia 1932 roku, potrącony przez tramwaj. Miał 88 lat. Wraz z synem został pochowany na warszawskich Powązkach. Znany był jako obrońca czystości polskiego języka, a także prawodawca gramatyki języka polskiego.